Witam wszystkich ponownie, tutaj jest Biedny, zapraszam was na BFA z komentarzem, nie z live'em, a z takim zwykłym, ponieważ mam kilka spraw do omówienia. <laughs> Tak na samym początku widzieliście, załatwiłem dwóch swoich, no niestety, jeśli chodzi o respy w BF-ie, to jest totalna porażka. W Call of Duty są naprawdę fajne, nawet na takiej mapie jak Nuketown, chodzi mi tu mianowicie o Black Ops 1, są zajebiste przy tak mała mapka, nawet duża liczba graczy bym powiedział. No dobra, na początku jeśli chodzi o ten gameplay będą dwie akcje. Jedna już była, <laughs> to może nie niezłe, a tyle co zabawne. A tutaj no powiem wam, że pocisnąłem, co rzadko mi się udaje, tym bardziej, że to nie jest normal, a jest to hardcore. Dobra, jeżeli coś jeszcze będę miał do dodania na temat tego gameplaya, to może pod końcówkę, ale przejdźmy do tematu. Pamiętacie bądź nie pamiętacie, jak wam mówiłem, aczkolwiek iż będę po prostu na targach gier i komiksów w Łodzi na Atlas Arenie. Niestety nastąpiły pewne zmiany, mianowicie, jako ja, osoba będąca już w trzeciej klasie technikum, mam praktyki. Mniej więcej wiecie, na czym polegają osoby, które będą miały, które no mają, nie wiem, brata starszego, siostrę w technikum i tak dalej, będą wiedziały, o co chodzi. A jeżeli nie, no to pomyślcie, domyślcie się, to nie jest naprawdę trudne. Będę miał praktyki w firmie Herkules w Łodzi, już powiedzmy bez nazwisk, bez ulicy i tak dalej. Po prostu będę miał praktyki w Herkulesie w Łodzi. Ja fajnie, pięknie idę tam, zapytać się, dopytać, kiedy mam przyjść pierwszy raz. Omówić wszystko z prezesem, bo tak osobiście gadałem z prezesem, musiałem wszystko mówić, kiedy mam przyjść i tak dalej, i tak dalej. Więc sobie fajnie z nim gadam, gadka, szmatka, elegancko. Nagle on coś wywalił, że no bo wiesz, będą targi gier i komiksów w Łodzi w Atlas Arena i ty, jak i twój kolega, bo ja jestem z kumplem na, jeśli chodzi o praktyki, to robimy to we dwójkę, ja jestem z kumplem, no zajebistym <laughs> bądź co bądź. I on do mnie, że jest targi gier i komiksów w Łodzi i żebym po prostu tam był. Razem z moim kumplem. Jeżeli praktyki mam przez miesiąc tak w ogóle i jeżeli z nim będę przez 2 dni albo 3 dni, właśnie do końca nie jestem przekonany, ja wszystko się dowiem dzisiaj dokładnie, bo kiedy wrzuciłem ten gameplay, ja najprawdopodobniej jestem już w Łodzi, albo już po, nie wiem dokładnie kiedy go wrzucę, jestem w Łodzi i załatwiam pewne sprawy. Więc on powiedział jasno, jeżeli wy będziecie, ja z moim kumplem na tych targach, My nic totalnie nie będziemy robić, szczerze powiedziawszy. Mamy pilnować tylko komputerów. To wszystko, do czego mamy się ograniczyć. Dostajemy t-shirt z napisem Herkules. Być może ja wam go pokażę. Naprawdę, ja na tych targach na bank będę. Niestety będę jako tako pracował, tak? Jako osoba na praktykach będę pracował. Kasy z tego nie dostanę. <laughs> Jak wiadomo, bądź wiadomo. Chciałbym coś dla was nakręcić, nawet za kulis. Bo prezes do mnie, powiedzmy, że będę mówił na jego prezes. Prezes do mnie, że tam, a szkoda, że po prostu, bo jeszcze się go dokładnie, sorry, że tak mącę, jest późno dosyć. Ja się jeszcze go dopytałem, czy będę mógł sobie, nie wiem, zapisać się na jakiś turniej i tak dalej, i tak dalej. Jako osoba tak osobiście, tak? On nie, jeżeli już będziesz tam, to będziesz musiał jakby nie było pracować. I po prostu, no jestem tak zawiedziony, powiedziałem, a to szkoda, nie? A ten, ale spokojnie, spokojnie, będziesz mógł wszystko zobaczyć za kulis. No, żadna tam podjaranka, tak? Żadna nowość, ale mnie to jest, nie wiem, nic specjalnego. Ale no cóż, bywa i tak. Więc planowałbym coś dla was nakręcić za kulis. Nie wiem, czy to się w ogóle uda. Nie wiem, czy w ogóle będę miał jakąkolwiek możliwość nakręcenia za kulis, czegokolwiek. Naprawdę chciałbym. Ja naprawdę będę się starał, żeby cokolwiek dla was nakręcić. Niestety niczego nie mogę obiecać, ale nie wiem jak z tym piątkiem, naprawdę ludzie. Ja jestem teraz w wielkiej kropce, ja się dopiero dzisiaj czegokolwiek dowiem. I wtedy wam w ogóle będę mógł cokolwiek powiedzieć, bo na chwilę obecną wiem, że no cóż, jako osoba taka, nie wiem, sama dla siebie, no nic tam nie zdziałam. Ja jestem na praktykach, nic nie mogę zrobić, muszę się słuchać kogoś innego, tak jak w pracy. Więc nie wiem jak to będzie. No na pewno będzie Lola w sobotę i w niedzielę, powiem wam tyle. Chyba żebym nakręcił na zapas. Po prostu na wszelki wypadek bym wam wrzucił, żebym niczego nie nakręcił. Aczkolwiek wątpię, żebym czegoś nie mógł nakręcić. Naprawdę się będę bardzo starał, bo te targi są zajebiste, już kiedyś byłem. Naprawdę są zajebiste. I polecam tam wszystkim, żeby, no kto chce, kto może, niech przyjedzie. Pewnie coś tam wejściówka będzie kosztowała, aczkolwiek nie jestem pewien. Dobra, więc tak to mniej więcej wygląda. Nakręcę, nie nakręcę, zobaczymy. Dobra, co bym chciał jeszcze powiedzieć, mianowicie gdzieś w ten poniedziałek też jadę sobie załatwić jakąś robotę, wiecie, bo mając już w ogóle 18 lat, jakieś tam chęci na coś, nie wiem, powiedzmy zakup, nie wiem, nowego komputera jak będzie, zakup telefonu, zakup ubrań, zakup czegokolwiek, tak? No niestety starzy już mi nie dadzą, nie dają od dawien dawna i nic innego nie pozostaje jak iść do zwykłej roboty, mianowicie ja w ten poniedziałek idę dowiedzieć się. Będę pracował w pewnej firmie, nie pomyślcie sobie, że nie wiem, jako pod krawacikiem i tak dalej, <laughs> bo no co to to nie, ale po prostu na taśmie, nic innego, niestety z moim aktualnym wykształceniem, jako nawet jeszcze nie doszły technik, no to niczego specjalnego nie osiągnę, tak, nie oszukujmy się. I praca, jaką bym wykonał, normalna na taśmie, po 8 godzin, no harowa, nie harowa, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Tam już kumpel pracował, kilku moich kumpli pracowało, więc no, czemu ja miałbym się nie załapać? Wiecie, zawsze te powiedzmy, dniówka tam jest bodajże 60 zł.
Więc zawsze te 60 zł byłbym do przodu, jakby było, nie? I no fajnie by było i pracowałbym przede wszystkim w weekendy, bo wiadomo, szkoła i tak dalej. Dobra, więc omówiłem Lola i te targi mniej więcej, że ktoś coś czego nie wie, to błagam ludzie, jeżeli coś źle powiedziałem, czegoś wam dokładnie nie określiłem, napiszcie to w komentarzu, ja postaram się wyjaśnić jeszcze w komentarzu, bo wiem, że mąca, jestem naprawdę słaby, jeżeli o takie komentowanie, bo gadam o tym, tu, tamto, sram to, nie wiem dokładnie czasem o czym mówię, po prostu co mi ślina na język przyniesie i sami wiecie, rozumiecie. Jeszcze we wtorek mianowicie o 10 godzinie będzie Battlefield 4 beta dla wszystkich. Powtarzam, dla wszystkich. I jeśli chodzi o system, na jaki pójdzie, to musi być mianowicie 64-bitowy, więc osoby mające 32-bitowy system, 32-bitowy system nie pójdzie wam. Przykro mi. Jeżeli byście chcieli ze mną zagrać w Battlefield 4, bo ja będę wtedy online, jakby do praktyki, więc jakby nie było, mam lekko wolne, to zapraszam was o 21 na Skype'a ze mną. 21, może 20, chyba już 20, nie, 20, ja już na pewno będę nakurwiał w BFA o 20, nie ma szans. Lola chyba sobie odstawię na bok, wiadomo, beta, zobaczymy jak to wygląda, jeżeli będzie wszystko działało. Więc we wtorek o 20, jeżeli osoby jakieś chętne będą chciały ze mną zagrać, wiedzą, że BF im pójdzie na kompa, wiecie, na jakich ustawieniach wam pójdzie, to mi tu zwisa. Po prostu wiedzą, że pójdzie ich, bo mają 64-bitowy system, wszystko ładnie, pięknie, elegancko, to ja jak najbardziej zapraszam was na BFA ze mną. Po prostu, nie wiem, podam może, tak, podam Skype'a w opisie filmiku, dodacie mnie, osoby, które będą chciały ze mną zagrać. Jak najbardziej jestem z wami, <laughs> dziwnie to zabrzmiało. I może coś ściśniemy ciekawego, bo planowałem też z BFA coś nagrać, na pewno nagram, przynajmniej się postaram, zobaczymy czy mój sprzęt wyrobi, bo szczerze powiedziawszy mój sprzęcik już jest naprawdę słaby i przydałoby się, no, zakup nowego, na którego aktualnie nie mam kasy, bo jeszcze muszę to i owo kupić. I dlatego właśnie ta robota jest... Chcę czy nie chcę, no jakby nie było, muszę iść do roboty, żeby zarobić na nowy sprzęt, tak? Nikt mi tego nie da, nie postawi. O, dobra, to ja się nagadałem. Wiecie, ludziska, to by było chyba na tyle. Ja tam widzę, że jeszcze chyba z 2 minuty filmu jest. Jeśli chodzi o wynik, jaki tu osiągnąłem w tym BF-ie, w tym odcinku, no jest... Porównując do Yoshiego. Yoshiego na pewno kojarzycie, oglądacie. To jest słaby, tak, ale Yoshi jakoś mam wrażenie, że ma zajebiście łatwo, jeśli chodzi o konsolę, bo nie wiem, tylko on myśli, tylko on ogarnia pada. Na PC jest zdecydowanie trudniej. Nie wiem, jaki dokładnie wynik osiągnąłem, aczkolwiek powiem wam, że dla osoby grającej w 30 klatkach na sekundę, czasem i mniej, bo tak jak powiedziałem, ja mam sprzęt już nawet słaby, Lola pociągnie na lajcie, nagrać to mogę naprawdę bez lipy, bez kitu i tak dalej. Aczkolwiek z BF-em, no pograć pogram, no trudno się gra, no bo te FPS-y nie są stałe, spadają, czasem naprawdę dosyć nisko spadają i no naprawdę jest trudno, aczkolwiek coś się udaje, więc nie wiem nawet jak będzie z tym jeszcze BF-em czwartym.
Czy to mi się w ogóle uda nagrać? Bo no kurde, no nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo. O Jezus, więc jak powiedziałem, wynik, jaki osiągnąłem przy 30 klatkach na sekundę, osoby grające mniej więcej wiedzą, o co chodzi. To jest naprawdę, moim zdaniem, sensowne. I tutaj, jak widać, popełniłem sensowny błąd. Zacząłem zmieniać magazynek i wyszedłem niepotrzebnie, zamiast poczekać chwilę, zmienić magazynek, przyczaić się na wroga, zakampić, ja bym nawet źle powiedział. To nie, wiecie, zmiana magazynku, wyszedłem tutaj właśnie, gdzie stoję i liczyłem, że, no nie wiem, ktoś będzie biegł czy coś takiego. No niestety się przeliczyłem. Dobra, ludziska, mam nadzieję, że mój komentarz, jak i gameplay się wam podobał. Tak jak powiedziałem, Lola w tym tygodniu nie będzie, postaram się coś nagrać, hob. I po prostu, no jeszcze zapraszam was na BFA ze mną, BFA 4 o 20 na Skype'ie. Link, wszystko będzie w opisie. Jeżeli czegoś naprawdę nie będziecie widzieli, zapraszam do komentowania. Ja odpowiem na wszystkie wasze pytania. Sensowne, tak? <laughs> Właśnie sensowne, bo będzie w stylu, jaką masz długość penisa, to będzie bez sensu. Dobra, dziecka, to by było na tyle. Zapraszam do komentarzy, subskrypcji i ocen. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos.